Dzień dobry, witam Cię bardzo serdecznie i ponownie. Jeżeli jest to Twój pierwszy odcinek, to chcę opowiedzieć, że posługuję się opisami talentów z podręcznika oraz z materiałów, które udostępniane są certyfikowanym coachom Gallupa i stąd pobieram informacje, które oczywiście również omawiam, komentuję, dopowiadam, jak to działa u moich klientów, dlatego serdecznie zapraszam Cię na kolejny z moich odcinków o talentach Gallupa. Dzisiaj opowiem o talencie z grupy pomarańczowej, z domeny pomarańczowej pod nazwą CZAR. Zapraszam serdecznie. Dzień dobry, witam Cię serdecznie w podcaście Idź swoją drogą, skierowanym do osób, które chcą się rozwijać i odnaleźć swoją drogę zawodową. Znajdziesz w nim informacje o odważnych wyborach zawodowych, o poczuciu sensu w pracy, o tym, jak pracować w oparciu o swój potencjał i jak go odkryć, a także o talentach i mocnych stronach. O satysfakcji z tego, co robimy na co dzień oraz o podnoszeniu poczucia wartości, które jest potrzebne, aby móc pójść swoją drogą. Nazywam się Kasia Syrówka. Jestem prowadzącą i autorką tego podcastu, a także właścicielką firmy Syrówka kropka com, która wspiera klientów indywidualnych i organizacji w odkrywaniu i rozwoju mocnych stron. Odcinki Idź swoją drogą trwać będą nie dłużej niż dwadzieścia minut, wywiady zaś czterdzieści minut i będą ukazywały się w każdy pierwszy poniedziałek miesiąca. Są to historie moich doświadczeń zawodowych, doświadczeń moich klientów, a także wywiady z osobami, które przeszły niezwykłą drogę zawodową, zanim odkryły pracę, która dała im satysfakcję i poczucie sensu. Pamiętaj, tego podcastu możesz słuchać za darmo. Podziel się swoim odkryciem ze znajomymi, bliskimi, którzy podobnie jak ty chcą rozwijać się zawodowo. W każdej dobrej aplikacji podcastowej, takiej jak Apple Podcast, Spotify Podcast, Google Podcast, znajdziesz mój kanał Idź swoją drogą. Zapraszam Cię serdecznie do rozpoczęcia rozwoju swojej drogi zawodowej i do odsłuchania tego odcinka podcastu. Zobaczmy, czy też posłuchajmy, <laughs> co w książce piszą autorzy o talencie CZAR. CZAR oznacza ciągłe zdobywanie aprobaty rozmówcy. Ty po prostu uwielbiasz wyzwanie, jakim jest poznawanie nowych ludzi i zdobywanie ich sympatii. I tu już robię pauzę, ponieważ chciałabym dodać, faktycznie jest tak, że wszyscy ludzie na świecie to moi znajomi, tylko jeszcze nie wszystkich zdążyłem poznać, w związku z tym jestem osobą, która lubi poznawać innych, lubi dowiadywać się, skąd są, jacy są, lubi, jak ja to mówię kolokwialnie, zaczepić każdego, czy sąsiada w windzie, czy kasjerkę w sklepie, czy zupełnie jeszcze inną obcą osobę, jeżeli wychodzimy z psem na spacer, są to osoby, które wszystkich, <laughs> wszystkich właścicieli psów zaczepiają. Natomiast wynika to z olbrzymiej sympatii do ludzi. Lubisz ludzi, widać to w tych kontaktach z tymi ludźmi. Dlatego też ci ludzie, co bardzo ciekawe, otwierają się na te właśnie wyzwanie, jakim jest poznawanie ich.
I nawet jak są introwertyczni, to pozwalają sobie na pewną taką dozę otwarcia i poznania. Właśnie dzięki temu, że jakby odkrywają i widzą i czują to, że sprawia ci przyjemność ich poznanie. Czytamy dalej. Obcy ludzie rzadko cię onieśmielają. Wręcz przeciwnie, spotkanie z nimi dodaje ci energii. Nieznani tobie ludzie pociągają cię. Na początek chcesz poznać ich imiona, zadać im parę pytań, odnaleźć wspólne zainteresowania. Dzięki temu będziesz mogła, mógł rozpocząć rozmowę i zbudować podstawę porozumienia. I właśnie to jest taka rzecz, że tak jak wspomniałam już wcześniej, ponieważ nie naciskasz bardzo, to może być imię, to może być kilka pytań, może być jedno pytanie, skąd jesteś, jak tu przyjechałeś, <laughs> o, widzę, że lubisz herbatę, ja lubię kawę. To naprawdę nie są onieśmielające konwersacje, to nie jest bardzo głębokie poznawanie innych ludzi, bo tak naprawdę chodzi o to, żeby w ogóle ich poznać, żeby ich zachęcić do tego, żeby z tobą porozmawiali. Niektórzy ludzie unikają rozpoczęcia rozmowy z obawy, że po chwili nie będą mieli o czym mówić. Z tobą jest inaczej. Nie tylko rzadko brakuje ci słów, ale czerpiesz autentyczną przyjemność z rozmowy z nieznajomym, gdyż dużą satysfakcję daje ci przełamywanie lodów i nawiązywanie znajomości. A jak już tego dokonasz, z satysfakcją kończysz rozmowę i ruszasz dalej. I bardzo długo zastanawiałam się nad tym, jak to działa. Słyszałam różne feedbacki, informacje od klientów i faktycznie jest tak, że ponieważ bardzo potrzebujesz mieć kontakt z różnymi ludźmi, cały czas potrzebujesz poznawać nowych ludzi, to ta znajomość nigdy nie jest jakaś bardzo głęboka. Ona raczej jest powierzchowna, niemniej jednak te lody zostają przełamane, znajomość zostaje nawiązana, tyle tylko, że potrzebujesz dalej biec i czasami, ponieważ twoja energia jest jak słońce, które ogrzewa, to czasami niektórzy ludzie mają takie uczucie, że to słońce ich opuszcza i mają trochę taki żal, no jak to, dopiero co się poznaliśmy, jak to, już teraz odchodzisz, wychodzisz, co tu się dzieje? Warto w związku z tym łączyć tych ludzi ze sobą. Jeżeli jesteście w jakimś miejscu, konferencji, warsztacie, przyjęciu, na którym poznaliście wszystkich, to warto przed wyjściem, przed opuszczeniem tych ludzi, warto ich ze sobą połączyć, poznać, bo to jest właśnie twój talent, możliwość połączenia ludzi ze sobą dzięki temu, że to ty wszystkich poznałeś i wiesz, kto jaki jest. Czytamy dalej. Czekają na ciebie nowi ludzie, nowe miejsca, kontakty, nowe grupy, do których się można przyłączyć. Na świecie nie ma nieznajomych. Jest tylko całe mnóstwo znajomych, których jeszcze nie spotkałeś. No właśnie. I to jest, to zdanie jest tak naprawdę wszystkim o tym talencie. Cały czas cię gna, cały czas masz potrzebę poznawania innych ludzi i jakakolwiek okazja do tego, żeby się poznać, stwarza możliwość. Jeżeli masz taką możliwość, to na pewno z niej nie zrezygnujesz, a wręcz przeciwnie, do niej dążysz.
Popatrzmy, co jeszcze mamy w materiałach na temat czaru. Widzimy tutaj, że są to osoby oczywiście, które odczuwają satysfakcję z przełamywania lodów i nawiązywania kontaktu z drugą osobą. Kochają poznawać nowych ludzi i ich zjednywać. Jeszcze raz powtórzę, bardziej w tym zjednywaniu chodzi o poznawanie i możliwość po prostu nawiązania kontaktu, czyli jeżeli ktoś jest introwertykiem, to dotąd <laughs> rozmawiamy z introwertykiem, aż uda nam się go poznać. Wartość, jaką wnosisz, to energia, oczywiście mnóstwo, mnóstwo energii. Tak jak powiedziałam, czasami słyszę od klientów, że, że to jest takie uczucie, jakby słoneczko czy też słońce weszło do pokoju. Przejmujesz inicjatywę towarzyską, bardzo szybko nawiązujesz ten kontakt, poznajesz nowych ludzi, przekonujesz ich do siebie, jesteś towarzyski, towarzyska, zorientowana na ludzi, nawiązująca kontakty, budująca porozumienie i rzeczywiście to, co się dzieje wtedy, kiedy talent już jest dojrzały, to korzystasz z tej cechy po to, żeby zbudować tą sieć społecznego wsparcia, czyli to, o czym ja powiedziałam. Wspieramy innych w tym, żeby oni się między so- ze sobą łączyli, pomagamy im w tych połączeniach, czyli nie tylko nasycamy siebie <laughs> i swoją chęć poznawania innych ludzi, ale pomagamy innym łączyć się ze sobą. Bardzo Ci dziękuję za ten krótki i bardzo treściwy, aczkolwiek skupiający uwagę odcinek. Do bardzo miłego usłyszenia w kolejnych odcinkach dotyczących talentów. Miłego dnia, pozdrawiam.